Finisaż wystawy Oswoić miasto w Regionalnej Pracowni Digitalizacji. Jakie atrakcje z tej okazji Światowid przygotował dla mieszkańców?
W piątek, czternastego czerwca, czyli dzisiaj, oprowadzenie kuratorskie będzie realizował Tomasz Gliniecki, który był kuratorem tej wystawy. I będzie tutaj taka godzina dla wszystkich, którzy chcieliby podsumować całą swoją wiedzę i dowiedzieć się czegoś więcej o tych czasach.
Chcieliśmy pokazać miasto ciekawe, miasto, które się zmienia, miasto, które tuż po wojnie dynamicznie przechodzi taki okres nowego zasiedlania. Jedni mieszkańcy wyjeżdżają, drudzy przyjeżdżają, patrzą, co tutaj jest ciekawego, jaka jest praca, jakie są możliwości, gdzie można zamieszkać. No i przede wszystkim cieszą się z tego, że skończyła się wojna, ale jednocześnie próbują wrosnąć w nowy krajobraz, w nowe miejsce. No i pokazaliśmy to na różne sposoby, od przedmiotów, które ci ludzie używali, przez to, gdzie się spotykali, gdzie pracowali, ale też jak się bawili, jak tańczyli, a, a bawili się chociażby na różnego rodzaju zabawach, więc muzyka i taniec też im w weekendy towarzyszyły. No i pokazaliśmy to też przez różne ważne i ciekawe daty dla Elblążan w tych pierwszych latach. Zakończyliśmy elementem dość smutnym niestety, dlatego że zaczął się taki bardzo poważny okres stalinizmu i ten moment, w którym najsilniej on dotyka Elblążan, coś co nazywało się sprawą elbląską, e, zniszczenie jednej z hal i potem oskarżenie części Elblążan o podpalenie, to kończy ten taki okres pierwszy sielankowy trochę, ale jednocześnie trudny okres zagospodarowania pierwszych lat miasta. No i, i ta wystawa po pierwsze pokazywała historię, ale po drugie pokazywała ją w sposób bardzo nowoczesny, techniczny, taki, który wykorzystywał najnowsze możliwości, hologramy, stoły projekcyjne, różnego rodzaju pomysły. W związku z tym O, cieszę się, że była taka możliwość, żeby tę wystawę zrealizować właśnie, żeby można było wykorzystać, zaprząc tę najnowocześniejszą technikę do pokazywania historii.
Dodatkowo o godzinie osiemnastej przygotowaliśmy wykład. Doktor Hanna Witkowska-Barwienawa opowie o ludziach i rzeczach, czyli o tym, co do Elbląga przywozili przychodźcy, a co zostawali tu na miejscu. Jaka była symbolika tych rzeczy, z czym te rzeczy się wiązały, czy to były rzeczy takiego życia codziennego, były również zwierzęta, czyli czy kozy i rowery liczyły się do inwentarza żywego, czy nie. Także będzie dużo ciekawostek, zapraszamy. I jeszcze sobota o godzinie dziewiątej zaczynamy spacerem z przewodnikiem na ulicy Pionierskiej, przy wejściu do parku Kajki spotykamy się. Tam pani Małgorzata Światkowska z P T T K Oddział Ziemi Elbląskiej oprowadzi nas tropem elbląskich pionierów, a później zakończymy ten spacer w Centrum Spotkań Europejskich Światowid, tutaj na tej wystawie. Pokażemy ją po raz ostatni i uroczyście wyłączymy. Dodatkowo na ten weekend przygotowaliśmy jeszcze grę miejską. Każdy, kto ma ochotę, wystarczy telefon komórkowy, może ściągnąć aplikację, rozpocząć taką grę, kilka zagadek, około godziny, dużo, mam nadzieję, mile spędzonego czasu z rodziną czy z przyjaciółmi. Dwie najlepsze drużyny otrzymają od nas nagrody.